Jeśli ktoś powie po hiszpańsku a saber, a saber, to co to będzie znaczyło? A saber? Przecież to brzmi jak dowiedzieć? Ale co to znaczy? Zaraz spróbujemy się tego dowiedzieć. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o hiszpańskim zwrocie a saber. Jest on często używany w potocznym, codziennym języku hiszpańskim, więc zostańcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie właśnie teraz, a później, jeśli będziecie mieli ochotę, możecie też odwiedzić Instagrama i Facebooka. A teraz już zaczynamy. Zapraszam. No dobrze, to co to znaczy to a saber? Jeśli ktoś tak po prostu powie a saber, to o co będzie mu chodziło? Czy będzie to miało coś wspólnego z dowiadywaniem się czegoś? <laughs> Zaraz się dowiemy. Najlepiej od razu zobaczyć to na przykładzie. Możemy usłyszeć taką rozmowę. Na przykład ktoś może zadać pytanie: ¿Dónde está Juan? ¿Dónde está Juan? Czyli gdzie jest Juan? A ktoś może na to odpowiedzieć a saber. A saber. I co to będzie znaczyło? Dowiedzieć się? No, oczywiście nie. Jest to wyrażenie, które pomaga nam wyrazić właśnie incertidumbre albo duda, czyli niepewność czy też wątpliwość i w dość mocniejszy sposób niż po prostu, że nie wiem, możemy powiedzieć właśnie a saber, czyli to takie nasze kto to wie, któż to wie, czy coś w tym stylu. To znaczy, że za pomocą tego a saber możemy dać do zrozumienia, że nie mamy zielonego pojęcia, gdzie Juan może teraz być i mówimy po prostu a saber. Jest to już zwrot kompletny, nie trzeba niczego dodawać i bardzo często usłyszymy to właśnie jako taką odpowiedź. <laughs> A saber to znaczy, że nie wiadomo, gdzie Juan jest, któż to wie, gdzie on jest. Tak właśnie działa a saber w języku hiszpańskim. Kolejny przykład. ¿Y qué va a pasar ahora? ¿Y qué va a pasar ahora? Czyli i co się teraz zdarzy, a co się teraz wydarzy? A inna osoba może na to odpowiedzieć znowu a saber, tío. A saber, tío. Czyli któż to wie, stary. I jak widzicie, znowu może po prostu powiedzieć, czy odpowiedzieć samo a saber i nie ma żadnego problemu. Nie jest to tak, że to jest tylko i wyłącznie taki osobny, odseparowany zwrot, co zaraz zobaczymy, to może jak najbardziej być w pełnym zdaniu, być częścią pełnego zdania, można to dalej kontynuować, ale można też używać tego jako po prostu taka riposta. A saber, któż to wie, kto to wie. Tak to właśnie może działać. Jak widzicie, bardzo często to się spotyka w takich pytaniach i odpowiedziach, w takich mini dialogach. I jeśli mówimy o dialogach codziennych hiszpańskich, to musicie wiedzieć, że najnowszy e-book Hablo Español jest to zbiór trzydziestu dialogów, nie tak krótkich oczywiście, nie mini dialogów, tylko dialogos kompletnych, ale za to cotidianos, właśnie dialogów codziennych, i jest to trzydzieści sytuacji z życia wziętych i jest też język codzienny tam właśnie przedstawiony. W najnowszym e-booku oczywiście są też tłumaczenia do każdego dialogu i są też komentarze, w których wyjaśniamy pewne kwestie gramatyczne y, lub też kulturowe. Także bardzo serdecznie Wam ten e-book polecam. Link znajdziecie pod spodem w opisie. Jeśli chcemy tę naszą wypowiedź po a saber kontynuować, to bardzo często spotkamy tam y, pytajniki takie jak cómo, cuándo, dónde, a qué hora, qué i tak dalej, i tak dalej. Możemy powiedzieć na przykład a saber dónde estarán ahora, a saber dónde estarán ahora, czyli kto wie, któż to wie, gdzie oni teraz są. I może was zdziwić tutaj, że przetłumaczyłem to jako gdzie oni teraz są, a przecież mamy tu estarán. Estarán to futuro simple, czyli czas przyszły. Dlaczego zatem przetłumaczyłem to jako gdzie oni teraz są? No to jest przykład na przypuszczanie za pomocą czasu przyszłego. Nie tylko za pomocą czasu przyszłego można przypuszczać w taki sposób, ale tym właśnie czasem przypuszczamy o teraźniejszości. To jest trochę tak, jak my czasami mówi, mówimy po polsku, że chyba będzie trzecia, w znaczeniu chyba jest trzecia, albo że ktoś tam ile będzie miał lat? No, będzie miał z czterdzieści lat, ale wiadomo, że chodzi o to, że teraz ma, po prostu nie jesteśmy pewni i przypuszczamy, że mniej więcej tyle. I też używamy czasu przyszłego. O tym, jak to się robi, mam już osobny odcinek i serdecznie go Wam polecam, bo naprawdę bardzo często się to w języku hiszpańskim spotyka. To właśnie przypuszczanie, między innymi o teraźniejszości za pomocą futuro simple, czyli a saber dónde estarán ahora. A saber. A saber dónde estarán ahora. Tak właśnie możemy przypuszczać. Kolejny przykład. A saber a qué hora piensan venir. A saber a qué hora piensan venir, czyli kto wie, któż to wie, o której zamierzają przyjść czy przyjechać. To znaczy, że podważamy tutaj to, że mają przyjechać szybko, wyrażamy trochę naszą irytację, ale też oczywiście niepewność tego, kiedy w końcu zamierzają przyjechać. I właśnie do tego przydaje się a saber. Tutaj mamy inny pytajnik, a qué hora, ale można sobie wyobrazić sytuację z naprawdę różnymi Pytajnikami. Właśnie pamiętajcie też, że jeśli używamy pytajników, to w ortografii musimy pamiętać o tym, że jest tam tilde. Jest ten akut, czyli a qué hora musi mieć właśnie tutaj zaznaczoną tę kreseczkę. A saber, a qué hora piensan venir. Następne zdanie. A saber quién se lo dijo. A saber quién se lo dijo, czyli <laughs> kto wie, kto mu to powiedział albo kto jej to powiedział. Czyli tutaj znowu mówimy w taki dość podkreślający naszą niepewność, ale też być może irytację w taki sposób właśnie, że no, któż to wie, kto tam jej to powiedział, czy kto jemu to powiedział. A saber quién se lo dijo. Takie rzeczy są naprawdę bardzo często spotykane w języku hiszpańskim. Kolejny przykład. A saber qué dirán cuando se enteren. A saber qué dirán cuando se enteren, czyli <laughs> kto wie, co powiedzą, kiedy się dowiedzą albo kiedy się zorientują. Tutaj mamy też enterarse. Enterarse de algo ma właśnie takie znaczenie, że o czymś się dowiadujemy, orientujemy się, że coś się dzieje, czy ogarniamy coś, lub też w drugą stronę, że nie ogarniamy czegoś, nie jesteśmy zorientowani i tak dalej, i tak dalej. Czyli tutaj spekulujemy na temat tego, <laughs> no kto to wie, co oni powiedzą, jak się dowiedzą, jak się zorientują. Tak to właśnie może działać. Tutaj mamy czas przyszły, futuro, ale już nie mówiący o teraźniejszości, tylko o przyszłości. I dalej, cuando se enteren, mamy subjuntivo. Dlaczego subjuntivo? Dlaczego nie może być tutaj czasu przyszłego kolejnego? No dlatego, że po cuando w takich znaczeniach, jeśli mówimy o przyszłości, jest to zdanie oznajmujące, nie używamy futuro simple, tylko właśnie subjuntivo. Jeśli takie rzeczy Wam się mylą, to polecam Wam moje e-booki o subjuntivo. Link również znajdziecie pod spodem w opisie, zresztą to ten sam co do dialogów, do e-booka z dialogami. Ale pamiętajcie, że w takich przypadkach w języku hiszpańskim nie ma e, czasu przyszłego, nie ma konstrukcji ir más infinitivo, czy ir a más infinitivo, ir a hacer algo, tylko właśnie subjuntivo. Cuando se enteren. A ver, qué dirán, qué van a decir, tutaj mogłoby być cuando se enteren. Tak to właśnie działa. Oprócz pytajników po tym a saber możemy spotkać też si. I możecie się zdziwić, si, czy będzie tutaj po tym a saber zdanie warunkowe? Nie chodzi o to si warunkowe, nie chodzi o jeśli czy gdyby, tylko chodzi o si, które znaczy czy i wprowadza niejako pytanie. To właśnie pasuje do tego a saber, no bo chcemy się tego dowiedzieć, tak jakby. Mówimy, że któż to wie. I możemy powiedzieć, czy usłyszeć na przykład a saber si no se enfada. A saber si no se enfada, czyli kto wie, czy się nie obrazi, kto wie, czy się nie zdenerwuje, któż to wie, Czy się nie zdenerwuje. Tutaj użyłem akurat czasu teraźniejszego, jeśli mówimy o przyszłości, ale o przyszłości bardzo bliskiej. Bardzo często używa się w takich sytuacjach czasu teraźniejszego w języku hiszpańskim i jak najbardziej on pasuje do takiej sytuacji, kiedy myślimy, że coś ma się wydarzyć, ktoś być może ma coś komuś powiedzieć, a my mówimy a saber si no se enfada, czyli kto wie właśnie, czy się nie obrazi, nie zdenerwuje. Moglibyśmy całe zdanie ułożyć na przykład si se lo dices, a saber si no se enfada. Si se lo dices, a saber si no se enfada. Tutaj mamy znowu si, specjalnie <laughs> ułożyłem takie zdanie, żebyście zobaczyli, że to pierwsze si jest warunkowe, czyli si se lo dices, i jeśli mu to powiesz, pamiętajcie, że w takich sytuacjach futuro po tym si też nie występuje. Si se lo dices, a saber si no se enfada. Pierwsze to jest jeśli, a drugie to jest czy. To drugie si to jest, że nie wiadomo, czy, że kto to wie, czy się nie obrazi, nie zdenerwuje. Tak to właśnie powinno wyglądać. To jest zdanie warunkowe oczywiście, ale realne, więc nie ma tutaj żadnych subjuntywów. Jeśli takie rzeczy Wam się mylą, to polecam Wam mój kurs o takich zdaniach właśnie. Link też znajdziecie pod spodem w opisie. Kolejny przykład. A saber con quién se habrá ido. A saber con quién se habrá ido. Czyli kto to wie, któż to wie, z kim poszedł, z kim wyszedł, czy z kim sobie poszedł, czy z kim sobie poszła, czy z kim wyszła. Tutaj znowu mamy futuro, ale tym razem compuesto, czyli złożony czas przyszły, ale on też pozwala nam spekulować, tylko że nie o teraźniejszości, tylko o przeszłości bliższej. Ale jak mówię, odsyłam Was do tego odcinka, o którym wspominałem wcześniej, bo tam wszystko porządnie sobie wyjaśniamy. Czyli używamy tutaj tego, żeby podkreślić, że nie jesteśmy pewni do końca, czy on, czy ona sobie z kimś tam wyszli, czy nie, ale prawdopodobnie tak. No i Bóg jeden wie też, <laughs> jeśli ktoś lubi religijne jakieś ekspresjones, to też można powiedzieć, tak właśnie to można zrozumieć, że któż to wie, z kim on tam nie wyszedł, czy ona nie wyszła. I tak właśnie możemy zrozumieć to w codziennych sytuacjach, to właśnie a saber. Ale musicie wiedzieć, że to a saber ma jeszcze jedno poważniejsze znaczenie, o którym zaraz wspomnimy. To a saber w języku niecodziennym, a literackim, bardzo poważnym, może mieć znaczenie takie jak es decir, es decir albo o sea, o sea, czyli znaczenie klaryfikujące, wyjaśniające, czy doprecyzowujące coś, czy wymieniające dokładnie, o co nam chodzi. I Będzie to spotykane naprawdę rzadko, raczej w literackich sytuacjach czy poważnych jakichś artykułach i tak dalej, i tak dalej. Możemy jednak przeczytać, czy też czasami usłyszeć coś takiego. Nuestro país tiene dos problemas principales, a saber, la crisis económica y el bloqueo político. Nuestro país tiene dos problemas principales, a saber, la crisis económica i el bloqueo político. Czyli nasz kraj ma dwa główne problemy. To jest, to znaczy, mianowicie, i teraz wyjaśniamy dokładnie, o co nam chodzi, kryzys ekonomiczny i blokada polityczna, i blokadę polityczną, te właśnie, że ma te dwa problemy główne. Więc jak widzimy tutaj już mamy wymienianie tych problemów, doprecyzowywanie, o co nam chodzi, klaryfikowanie jakiejś sytuacji, ale jak mówię, to już jest rzadko spotykane i w rejestrach bardzo poważnych. Samo es decir brzmi poważnie, a saber w tych kontekstach brzmi jeszcze poważniej. Także w akademickich może kontekstach bardziej to spotkacie. Ale musicie wiedzieć, że a saber też tak działa. Jednak w życiu codziennym a saber ma raczej takie znaczenia, jak te, te, o których mówiliśmy wcześniej, czyli któż to wie, kto to wie, czy Bóg jeden wie. No i tak to właśnie wygląda, tak właśnie działa a saber w języku hiszpańskim, codziennym i niecodziennym, i tym poważniejszym. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że jest dla Was przydatny. Jeśli tak jest, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. I jeśli chcecie inne odcinki, żebym wyprodukował inne odcinki o e, różnych innych możliwościach zamiast tego a saber, bo w takich znaczeniach można oczywiście użyć też quién sabe, quién sabe, czyli kto wie, któż wie, dosłownie. E, można też e, użyć bardzo ciekawej ekspresjon vete tú a saber, vete tú a saber, czyli tak jakby dosłownie idź sobie się dowiedzieć, <laughs> albo coś w tym stylu, ale też używamy tego jako takiego wykrzyknienia, nawet mocniejszego niż to samo a saber. Dajcie znać, czy chcecie o tym też odcinki. I ja bardzo serdecznie Was pozdrawiam na sam koniec z Las Palmas de Gran Canaria. Jak zwykle, jak zwykle jestem też pod hotelem Santa Catalina w ogrodzie przed nim właśnie. Ten hotel jest o tam i tak wygląda ten tutaj ogród, a ja sobie siedzę znowu, tak jak i w poprzednim odcinku, bo nagrywam ten odcinek tego samego dnia, co ten środowy, przy tym bananowcu w jego towarzystwie i stąd bardzo serdecznie Was pozdrawiam jeszcze raz, dziękując za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich kochanych patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie jesteście patronami kanału, a chcielibyście wesprzeć Hablo Español, odwiedźcie serwis patronite kropka p l albo postawcie mi wirtualną kawę przez serwis kawowy. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.